12 grudnia w Chorzowskim Centrum Kultury wręczono medale Prezydenta Miasta za działalność na rzecz Chorzowa. Medale z wizerunkami Teodora Kalidego, Gerarda Cieślika, Ignacego Mościckiego, Kurta Aldera, Edwarda Hankego i księdza Franciszka Gębały otrzymało 15 chorzowian i 4 przedsiębiorców.
Proszę Państwa, jest to okazja, żeby w sposób szczególny podziękować również w imieniu mieszkańców tym z nominowanych i wyróżnionych, którzy pracują na rzecz naszej społeczności.
Nagrodzone osoby to dr Alicja Danielewska Gabryś, dr Elżbieta Krause-Krakowczyk, dr Tadeusz Krawecki, Marek Hliniak, Teresa Białowąs, Grzegorz Zarzycki, Joanna Barnaś - Wójcik, Jolanda Drosdzol, Joanna Nowrot, Andrzej Sodowski, Adam Wagner, Mirosław Mosór, Krzysztof Pasieka, Roman Powęska oraz Adam Spychała. Spośród firm nagrodzono ALSTOM KONSTAL, firmę Saternus, Sandor oraz Weindiś.
Myślę, że warto, żebyśmy doceniali tych naszych mieszkańców, którzy wyrastają ponad poziomy, jeśli chodzi o czas pracy, jeśli chodzi o jakość ich pracy, jeśli chodzi o wykorzystanie własnych talentów i możliwości dla dobra wspólnego, dla dobra naszych mieszkańców.
Bardzo miło znaleźć się w gronie tak zacnych osób, które w jakiś sposób wpływają na życie miasta, mieszkańców i tego, co tu w Chorzowie się dzieje i będzie się działo i co działo się wcześniej.
Jesteśmy grupą plastyczną, mamy i w naszym kręgu jako członków plastyków, to znaczy amatorów wykonujących malarstwo, rzeźbę, grafikę. Jest nas w tej chwili 26 osób.
No, przede wszystkim to jest taka nagroda, którą uzyskał cały zespół, czyli to podziękowanie od całej firmy, bo no dzisiaj sukces wypracowuje cała firma, więc ogólnie bardzo z tego się wszyscy w firmie cieszą, z takiego wyróżnienia.
Niewątpliwie każda nagroda mobilizuje, a także powoduje, że trzeba więcej pracować, tak? Że trzeba więcej dawać też z siebie po to, żeby nam wszystkim żyło się lepiej i żeby Chorzów rozwijał się w tych kierunkach, w których tu dzisiaj ludzie czy osoby były wyróżniani.
Ja się cieszę, że jest ich dużo, zwłaszcza że jako uczestnik zespołów opiniujących wnioski w większości tych kategorii mogę powiedzieć, że wybór nie jest wcale łatwy, że tych osób zasłużonych jest wiele. Ja myślę, że w kolejnych latach ta dobra tradycja będzie kontynuowana i będziemy również popularyzować tych naszych mieszkańców, których warto szerszej społeczności, szerokiej społeczności naszego miasta przedstawiać.
Wieczór uświetnił występ Big Bandu Darek Band w koncercie Złota Era Swingu.